Cześć, tu Drożdżówy w podróży i nasze kamyki w podróży.
Cześć. Dzisiaj jesteśmy w Osiecznej.
Spacerujemy sobie.
Tak, spacerujemy sobie, byliśmy właśnie poodkrywać pewne rzeczy, ale to już Paula, opowiadaj.
Znaczy, no, ty zacząłeś w sumie, bo Mikołaj, jak pojechał z dziewczynami szukać kamyczków Leszna do zoo, trafił przypadkiem na kamyczek z aplikacji.
Ja zacząłem? W sumie tak.
Nigdy nie korzystaliśmy z takiej aplikacji i też nie wiedzieliśmy, na czym to polega za bardzo. Gdzieś tam słyszeliśmy po prostu o tym. Postanowiliśmy, że skoro znaleźliśmy kamyczek, to wypada go gdzieś wywieźć i dać znać właścicielowi i też wrzucić do aplikacji informację, no bo każdy twórca czeka na tą informację, co się dzieje z tym kamyczkiem.
Może naświetlę, o co chodziło z tym kamyczkiem w Lesznie, no bo szukaliśmy kamieni i po prostu wszedłem w takie miejsce, gdzie miałem przeczucie, że ktoś mógłby go tam ukryć i okazało się, że w trawie leżał ten kamyczek. Nieświadomie pani go tam zgubiła, no i po jakimś czasie go odnaleźliśmy.
Tak. <laughs> No i wczoraj właśnie pojechaliśmy do tej Łodzi. Stwierdziliśmy, że tam zostawimy ten kamyczek, gdzieś tam schowamy. No i jak otwarliśmy aplikację kamyczkową, to się okazało, że w pobliżu są inne kamyczki, więc chcieliśmy zobaczyć, jak to wygląda. Były zakopane, naprawdę trzeba było ciężko je poszukać, mimo tego, że są oznaczone na mapach. Stwierdziliśmy, że zabierzemy je w podróż w nasze rejony i właśnie dzisiaj je roznosiliśmy. No ale też skoro weszliśmy w tą aplikację, zabraliśmy czyjeś kamyczki, no to wypadałoby dać swój kamyczek.
No koniecznie, koniecznie.
Także nasz diabeł tasmański powędrował na aplikację kamyczkową. Nie pokażemy podpowiedzi, gdzie ten kamyczek jest, bo to jest już inna zabawa i
Chcemy tą aplikację w ogóle przetestować, czy kamyczki będą tak samo często ginęły jak normalne kamyczki, które zostawiamy, czy po prostu będzie więcej kamyczków, które przetrwają i pokonają większy dystans, no bo te kamyki, które mamy, no to tak naprawdę jeśli pojawią się na stronach dwa razy, to już jest naprawdę dobrze.
czy faktycznie Max, tak. Chcemy widzieć, czy faktycznie tak to działa, że każde przemieszczenie się kamyczka jest rejestrowane w tej aplikacji. Także nasz testowy kamyczek, ale też kamyczek w ramach podziękowania, że trafiliśmy na te kamyczki z aplikacji. No i mogliśmy im pomóc w wędrówkach po naszej Polsce.
No dokładnie, tak naprawdę pojechaliśmy z jednymi kamyczkami tam, wróciliśmy z kamyczkami tutaj i już mamy następne kamyczki, które musimy zostawić gdzieś indziej, więc no już się to mega, mega, mega zakręciło.
Jeszcze gdzieś indziej, także w ogóle śmiesznie, bo w jednym miejscu znaleźliśmy fajne, fajne drzewko, żeby schować ten kamyczek z aplikacji.
Ja powiedziałem, żeby tam włożyć.
Tak. I ja mówię, no dobra, no to tam kopiemy. I ja tam kopię, a to jest kamyczek, którego nie było zaznaczonego na aplikacji. Ktoś pewnie zapomniał albo przypadkiem nie kliknął tego zaznaczenia. I okazało się, że znowu znaleźliśmy kamyczek z aplikacji, nieświadomie całkowicie.
No dokładnie. Także co? Mam nadzieję, że będziecie może też testować aplikację, jak nie, to rozniesić jak najwięcej kamyczków, żebyśmy my mogli je znajdować.
Albo może...
<laughs>
Tak, albo może ktoś już z Was też korzysta z tej aplikacji i da nam znać.
No właśnie, podzielcie się opiniami, czy wam kamyczki giną, czy wolicie zostawiać kamyki przez aplikację, czy poza aplikacją.
Tak. Kilka osób do nas pisało właśnie, że korzysta i z aplikacji, i z grup kamyczkowych. Także zobaczymy, my testujemy, no i pozdrawiamy.
Lajkujcie, obserwujcie, dawajcie znać, trzymajcie się.
Do zobaczenia.
Pa!